Witamy. Jesteśmy dzisiaj z wizytą u Violi Tycz w pracowni i w domu. Będziemy rozmawiać w ramach cyklu DNA Artysty i zapraszam Państwa serdecznie. Jesteśmy u Violi, dziękujemy za zaproszenie. Jesteśmy w przepięknym otoczeniu zieleni. Nagrywamy rozmowy z wrocławskimi artystami z cyklu DNA Artysty. I pierwsze zawsze pytanie, które zadajemy, jak się zaczęło? Jaki to był moment, w którym poczułaś, że rysowanie to jest to, co chcesz robić? Nie chodzi, że zawodowo, że to, co chcesz robić.
Trudne pytanie, bo nie wiem, kiedy to się rozpoczęło.
Znaczy jak biegałaś po podwórku i na chodniku tam malunki, czy...
Może zaczęło się w momencie, kiedy rysowałam albo nawet przekalkowywałam rysunki z Disneya w szkole podstawowej i sprzedawałam za złotówkę, bo taki deal żeśmy z koleżanką sobie wymyśliły.
Aha.
No i może wtedy zaczęło się to wszystko.
Znaczy to wtedy poczułaś, że rysowanie to jest to, co lubisz robić, bo to nie chodzi jeszcze o pracę zawodową, bo to wiadomo, to, co lubisz robić.
No wiadomo, nie, potem dostałam jakąś nagrodę w podstawówce za jakiś obraz. Pamiętam, że przedstawiał kosmos. To mnie tak zachęciło, a w ogóle byłam zawsze taką wojerystką, nie?
Mhm.
Czyli miałam ten zmysł patrzenia, wzroku był najbardziej u mnie rozwinięty.
Mhm.
Że jak ktoś lubi muzykę, to kocha muzykę, to ja jestem najbardziej wrażliwa na obraz.
Aha. To ma, to słyszy, widzi. Mhm.
I to chyba się z tym rodzi człowiek.
No tak, ale z drugiej strony to musi jeszcze z tego, co widzi, to jest przez ten narzędzie przełożyć na obraz, bo ja uwielbiam oglądać filmy, kino i rysunki, i malarstwo, ale przełożenie tego na tak zwany papier przez rękę jest ciężkie i to w tym momencie szkoły podstawowej, później szkoła średnia, a później decyzja o studiach, tak?
A potem decyzja o studiach. Chciałam wybrać się na SP, ale stwierdziłam, że to jest za wysokie progi, więc postanowiłam, że będę towarzyszyła koleżance w dostaniu się na polonistykę.
Aha.
I jakimś niebywałym trafem ja się dostałam, ona nie.
Na tą polonistykę.
Tak.
A.
Studiowałam 2 lata, zdobyłam stypendium na tej polonistyce i cały czas przygotowywałam się na SP.
Z P, tak.
I cały czas wmawiałam sobie, że ja jednak się chyba tam dostanę.
Mhm.
I podeszłam do egzaminu i za pierwszym razem dostałam się na malarstwo.
Szacunek. Bo to czasy...
No, było to ciężkie, bo zderzyłam się z panami, którzy mieli po 30 lat i startowali 6-7 razy.
No tak, to czasy.
To były takie czasy. Teraz to jest Teraz jest o wiele łatwiej, prawda? Bo tam są i licencjaty, i...
I jest też wiele wydziałów i wiele kierunków. Kiedyś to rzeczywiście dbano bardzo o tą elitarność i o małą ilość studentów.
Tak. Oj. Malarstwo było najbardziej obleganym kierunkiem. Tam było 50 osób na miejsce.
No tym bardziej, że tych, no i że kiedyś tylko chyba 6 czy 5 ośrodków w Polsce miało zaszczyt prowadzić wyższą uczelnię artystyczną. W tej chwili to już
Zgadza się. Jak zaczęliśmy mieć 5 czy 6 kobiet, dostało się na... <laughs> Bo to też był taki maskulinizm.
też, aha, taki był ten, a no rzeczywiście, bo profesorowie to zazwyczaj panowie i takie przekonanie do XIX wieku panowało, że
Tam było mało kobiet na malarstwie. Że artystą jest mężczyzna.
no, znaczy obiektem malarskim była kobieta, ale rzemieślnikiem tym był mężczyzna, także.
Tak. Tak, tak. Więc no, uważałam to za... To znaczy wtedy jeszcze nie uważałam za sukces, tylko za rzecz całkowicie naturalną, że się dostałam. I po roku czasu zrobiłam woltę, przeniosłam się na grafikę.
Mhm.
Bo uznałam, że grafika jest rodzajem jakiegoś przygotowania zawodowego, że być może po studiach malarskich nie znajdę żadnej pracy, że bycie tylko i wyłącznie artystą jest szalenie ciężkie.
A to? Mhm.
I znowu trafiłam na taki okres, kiedy tworzył się Wydział Multimediów.
Aha.
Nawet ostatnio chyba było 50-lecie wydziału obchodzone, zostałam zaproszona do katalogu. Katalog mogę przedstawić. Byłam tym rocznikiem, który rozpoczynał pracę na komputerach, PC-tach.
Szacunek, to już poważnie.
I tam były kolejki do komputera, żeby wykonać pracę z egzaminu, na przykład z multimediów u profesora Gołucha.
Bo się szło kiedyś na komputer, tak.
I tam renderowało się 3-minutowy film 12 godzin.
No, to były zacne czasy, gdy multimedia komputerowe wymagały.
To były czasy, że nie robiło się na telefonie komórkowym filmu, tylko trzeba było go przeliczyć na komputerze i to trwało naprawdę długo.
Mhm.
I nieraz bywało też tak, ja też mi się zdarzało, że rano przychodziło się do pracowni, żeby sprawdzić, jaki jest efekt końcowy pracy i okazało się, że się komputer zawiesił. I trzeba było od początku zaczynać <laughs> przeliczanie.
Dlatego ludzie, którzy się tym zajmowali, musieli mieć dużą cierpliwość, ja zawsze mówię, do pracy graficznej na komputerze.
No. Tak.
Komputerach lat 90., 2000.
95 do 2000. No to wyobraź sobie, to były prapoczątki multimediów.
To prapoczątki jeszcze wtedy internet był rzadkością i telefon komórkowy również.
Przecież był modem jeszcze wtedy.
Tak, tak, tak. Ćwierka modem, tak, wtedy się wdzwaniało.
Ćwierkający modem, który łączył się z internetem. Więc absolutnie czasy pionierskie dla multimediów.
Mhm.
Tak się wypiera. Dobrze, więc mamy ten okres studiów, mamy ten pierwszy bodziec, przerysowanie postaci Disneya. Trochę, a skąd? Trochę tak jak pan raz.
Ale to też nie, wiesz, bo jeszcze sobie przypomniałam, że robiłam portrety bójkom. Będąc małą dziewczynką na jakichś imprezach, imieninach taty. I to też cieszyło się ogromnym powodzeniem i każdy chciał mieć.
Czyli takie szybkie, czyli takie szybko. Wow.
Nie wiem, czy to nie było rodzaj takiego, a niech się dziewczynka cieszy, że ktoś chce portret od niej, a może...
No ale co, byłaś wspierana przez, nie wiem, rodziców, środowisko?
Absolutnie nie, absolutnie nie, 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 nie.
Nie. Wszyscy chcieli gdzieś, żebyś była jednak polonistą.
To była moja droga osobista, wiesz.
Aha.
Nikt... To były w ogóle czasy, że rodzice albo mieli gdzieś to, co ty będziesz robił w przyszłości, albo w ogóle się tym nie interesowali, nie było takiej presji, wiesz, no.
Nie, kiedyś rodzice jakby żyli swoim życiem. Znaczy,
Tak, absolutnie.
człowiek się rodził, oddychał, był karmiony i generalnie
Tak. I zakładany był mu klucz na szyję i musisz sobie radzić.
klucz, tak. I jak wyjeżdżał na obóz, to po 3 tygodniach wracał i nikt do nikogo nie SMS-ował, nie martwił się, czy dojechał, czy nie. Wysyłał kartkę i to było...
Dokładnie <laughs> tak, nie do pomyślenia, ale naprawdę były takie czasy.
Tak, teraz, tak, to były czasy. To przejdźmy do twojej twórczości artystycznej, malarskiej, graficznej. Ty jak nazywasz siebie? Jesteś bardziej kim?
Obecnie?
Tak.
Obecnie chyba malarzem jednak, bo jest to medium, które według mnie ma naprawdę sporo do zaoferowania, pomimo tego, że już żyjemy w czasach ruchomego obrazu.
Malarzem, malarzem. Ekologia, natura, hybryda nowoczesności z Matką Ziemią.
Myślę, że jest to taki kierunek, który dla mnie jest sensowny obecnie.
Mhm.
Widzę w nim ogromny potencjał kreacji. To znaczy wykorzystywanie elementów organicznych do budowania kompozycji, które też mówią coś o naszym świecie, bo my już jesteśmy postcybernetyczni.
Mhm, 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 mhm.
Bo my już nie jesteśmy zanurzeni. Zaraz będzie sztuczna inteligencja.
Tak, to jest tak, która nam tak, zagospodaruje nam wiele, wiele naszych czynności, tak.
Idziemy do przodu cały czas. Internet to już jest archaiczna sprawa. Idziemy cały czas do przodu i kolejnym etapem rozwoju cywilizacji być może będzie to, że będziemy tylko i wyłącznie egzystować w środowisku sztucznej inteligencji.
Tak, tak.
Będziemy rozmawiać ze sztuczną inteligencją, będziemy tworzyć ze sztuczną inteligencją. Czy będziemy, nie wiem, poruszać się wśród androidów. No, naprawdę przyszłość jawi się dość ciekawie.
No trochę jak u Lema, ale to rzeczywiście.
I trochę jak w Łowcy androidów.
<laughs> Trochę rzeczywiście, tak.
Prawda? Że będziemy egzystować w takim świecie nieoczywistym. Zmiana tożsamości przecież, nie? Zmiana wizerunków. Przecież już teraz są programy, które Do złudzenia na przykład zamieniają twoją twarz w twarz znanego aktora.
No. Tak, i głos, i wszystko, i możesz się poczuć przez chwilę kimś innym. Chociaż poszukiwanie siebie gdzieś tam zawsze będzie, to co mówiliśmy na początku, malarstwo ma pobudzać do tej refleksji, do...
Tym bardziej właśnie. Tym bardziej, bo wiesz, jeżeli będziemy żyć w sztucznej rzeczywistości, to my jako ludzie, hominidzi, a zarazem te małpy, które zeszły z drzewa, będą cały czas próbowały odnaleźć swój ślad genetyczny w tym wszystkim.
No.
W tej coraz bardziej sztucznej rzeczywistości. I to jest, wydaje mi się, takie zadanie na najbliższe lata. Chociaż dość na wyrost mówię, ale wiesz, jak to jest z rewolucjami. To zaraz będzie rzeczywistość, w której będziemy żyć i tu już nie będzie rewolucji.
No, to jest troszeczkę, ale ja optymistycznie podchodzę do tego, co się ma dziać i myślę, ale człowiek zawsze postęp jest optymistyczny i że to jednak nam wszystkim będzie służyć.
Ale to jest optymistyczne. Postęp jest optymistyczny, prawda? No.
Troszeczkę człowiek traktuje różne rzeczy i tą sztuczną inteligencję też z dużej wygody, bo to taki będzie aspekt zastępować nam pierwsze rzeczy, które...
Ale też, wiesz, takiej niepewności, nie?
A to niepewności,
Bo nieznane, bo to jest ląd nieznany.
bo kontrola nad tym jest dokładnie, jest odkrywany. Wracając do twojej twórczości, co uważasz za czy można zdefiniować, czy masz jakiś taki sukces? Co jest dla ciebie sukcesem? Czy to jedna jakaś, nie wiem, wystawa, na której zostałeś zaproszona, czy pewne dokonania? Co uważasz za swój sukces artystyczny? O tak.
Teraz tak sobie pomyślałam, że sukcesem artystycznym jest to, że nadal tworzę.
Okej.
Że nadal chce mi się
Mhm.
i mam energię, i mam pomysły do tego, żeby cały czas wypluwać z siebie to, co u mnie rezonuje, co jest moją jak gdyby pożywką.
Mhm. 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 Mhm.
Bo wiadomo, jak to jest w życiu artysty.
Mhm.
No, to nie jest łatwe życie.
Nie jest, nie jest, nie jest.
To jest życie, które cały czas wymaga od ciebie samozaparcia. Takiego wbrew wszystkiemu kontynuowania swojej ścieżki.
Mhm.
Chociaż już nie widzisz w tym sensu, albo wydaje ci się, że już jesteś wypalony, albo nie masz nic do powiedzenia, to nagle przychodzi następny jakiś temat w twojej głowie i znowu idziesz dalej.
Mhm. Mhm. Masz tę potrzebę, żeby to.
Tak. I myślę, że to jest chyba mój największy sukces, tak. Że cały czas jestem w tym środowisku, jestem w tym świecie i chce mi się, i mam energię.
Mhm.
Energia to jest najważniejsze chyba Co jest w życiu potrzebne. Energia do działania.
Energia. Tak, energia tworzenia.
Tak,
To jest.
taka, wiesz, zwierzęca, taki akumulator zwierzęcy, który ciebie ciągnie do następnego jak gdyby obszaru, nie, który trzeba poeksplorować, żeby stwierdzić, żeby wyciągnąć wnioski z niego, żeby coś zrozumieć, żeby zrozumieć ten świat, żeby go jak gdyby okiełznać, opanować, sprawić, żeby był bliższy dla ciebie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to patrzenie oczami dziecka na świat to też jest ogromny sukces, bo wiadomo, że z czasem stajemy się albo sarkastyczni, albo już nic nas nie zadziwi, wszystko już widzieliśmy, z niejednego pieca jedliśmy chleb i wszystko wydaje nam się już takie znajome, oczywiste, nie? A jednak ten wzrok tego małego, niewinnego dziecka jest szalenie istotny w pracy twórczej.
Mhm.
Czyli żeby cały czas się zadziwiać kolejnymi jak gdyby elementami tych puzli, które są przed nami.
Tak, TikTokami. Dobrze, a jakie marzenia ma Viola?
Mam marzenie, żeby zrobić wystawy, żeby robić wystawy, żeby pokazywać to, co wydaje mi się, że jest moim stylem i chciałabym zarażać tym stylem inne osoby, żeby też chciały popatrzeć moimi oczami na ten świat dookoła.
Zawodowe, artystyczne, prywatne? Mhm. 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 Aha.
I to jest dla mnie najważniejsze teraz, żeby nieść to, co robię, pokazywać innym ludziom. A też mam grupę odbiorców, którzy też chcą te obrazy kupować albo chcą je mieć.
Mhm.
Fajne to jest, że się nie tworzy do próżni, że są odbiorcy i są ludzie wrażliwi.
Mhm. Mhm.
I wydaje mi się, że być może żyjemy w takich dobrych czasach w Polsce, że ten odbiorca będzie coraz więcej tych odbiorców.
Tak, znaczy ja też mam taką wrażenie, że to przez edukację tych kolekcjonerów,
Tak, tak, zdecydowanie edukacja.
czy koneserów, bo to też można chodzić na wystawy, nie trzeba kupować, można chodzić i oglądać i doświadczać tego, będzie coraz więcej i jakby też nie boją się, przestają się bać ludzie, bo miałem takie wrażenie, że czasami jest taka obawa, że nie do końca tego rozumiem, nie do końca na tym się znam, że sztukę trzeba czytać sercem i wszystkimi emocjami, które się rodzą, patrząc.
Tak. Sercem, oczywiście.
A wracając do tych właśnie odbiorców, no.
A wiesz co jeszcze ci chcę powiedzieć, jak byłam na stypendium w Hiszpanii, to Byłam porażona ilością fundacji rodzinnych, firmowych, biznesowych, które kolekcjonują sztukę. Tam jest cała masa takich ludzi, którzy, nie wiem, czy to jest basen Morza Śródziemnego, że oni są jak gdyby nauczeni, wyedukowani, że oni chcą mieć tą sztukę.
Ja mam wrażenie, że tam Rzymianie dotarli. Do nas niestety nie doszli. <laughs>
Dotrą!
No dotarli i wiesz, jakby legioniści.
<laughs> Legioniści już są u bram.
<laughs> Rzymianie dotarli i przynieśli tą wrażliwość i tą potrzebę, że ta posadzka, czy to wszystko powinno być takie i ta chęć.
No.
U nas w tej chwili jest taka moda dużych cyfr i dużych nazwisk i później ta przestrzeń, gdzie, nie, gdzie ma nic. A to, co mówisz w tym basenie Morza Śródziemnego, każdy idzie i kupuje jakby sercem. Podoba mi się, kupuje, a u nas jest albo marketing, albo moda.
Tak.
Ale wracając do tych, co zbierają, kolekcjonują, nabywają twoją sztukę, masz kontakt z tymi osobami?
No, z niektórymi mam kontakt. Moimi odbiorcami są Janusz Palikot, żona pana Urbana, nie wiem, czy warto się chwalić, Jerzy Owsiak, kto tam jest?
Nie no, szacunek, no. No, duże nazwiska.
To są duże nazwiska kolekcjonerów, ludzi, którzy zbierają sztukę, ale też muzea, bo przecież jestem w kolekcjach
Fantastycznie, bardzo fajnie. Tak, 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 wiem, w kraju i za granicą.
i za granicą, więc nie, no, to ogromna nobilitacja jest przede wszystkim, że to nie tylko ludzie prywatni, ale też ludzie, którzy znają się na sztuce, którzy są krytykami sztuki, to oni wybierają te prace do kolekcji.
To szacunek ogromny i jesteś... Tak, tak. Tak, tak i to...
Jestem zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Hiszpanii, jak w Polsce. Jestem w kolekcjach sztuki współczesnej i to mnie bardzo cieszy, bo to jest rodzaj takiego glejtu, takiego certyfikatu.
Tak. To jest taki rodzaj, tak jak mówisz, docenienia i też nobilitacji w tym świecie międzynarodowym, bo sztuka ma jakby ten język międzynarodowy. Tu nie trzeba śpiewać po angielsku, tu się po prostu maluje i ludzie to odbierają.
Tak, tak, tak.
Chociaż ja zawsze mówię, że ten prorok w swoim kraju.
No jest wtedy na szarym końcu. To znaczy w ogóle Fangor świetną rzecz powiedział, że on to został doceniony w Polsce dopiero wtedy, kiedy zrobił karierę w Stanach Zjednoczonych.
Mahomet też został przegnany. <laughs> Ale to tak samo o Abakanowicz nikt nie słyszał, dopóki nie wygrała tam w Rio czy w São Paulo tej.
Tak.
Więc u nas niestety takie pokutuje troszeczkę patrzenie i oglądanie się na innych, chociaż
To są kompleksy. Wiesz, to są tak naprawdę kompleksy, bo naród, który wierzy w siebie, docenia też swoich artystów.
no to jest...
A jeżeli nie wierzysz w siebie, to musisz najpierw poczekać, aż ktoś inny doceni, żebyś ty uwierzył, że to jest jednak wartościowe.
Wydaje się, że w tej chwili dzięki dobie internetu i dzięki temu, że podróżujemy dużo, już nie jesteśmy tacy zaściankowi, nabieramy perspektywy.
Tak, no na pewno.
My na przykład kilka z twoich obrazów udało nam się sprzedać do Polaków mieszkających w Niemczech, dlatego że oni odwiedzając Wrocław zachodzili i mówili, chcemy mieć polskiego malarza współczesnego w swoim pięknym, nowoczesnym domu, nie wiem, w Berlinie czy pod Berlinem i jeszcze żeby się dobrze wymawiało nazwisko.
Mhm. A wiesz, Hiszpanie wymawiali teach, czyli ucz.
<laughs> I u ciebie te wszystkie elementy jakby im zgrywały łącznie.
Boże, coś nie, ale powiem, że moje nazwisko jest niemieckie.
Tak, no to widzisz, no to...
Moja rodzina wydłużyła to bardzo długie nazwisko, bo nazywaliśmy się Tyc i niemiecka rodzina żyje w Niemczech.
Aha. No, widzisz, no to już wiemy, widzisz, wszystko się układa i wszystko ten kosmos i ta energia przez świat przepływa.
Widzisz, czyli już wiemy dlaczego. <laughs>
Z mojej strony to wszystkie i bardzo urocza rozmowa i dziękuję Ci za zaproszenie w te piękne okoliczności przyrody.
No.
Trzymamy kciuki za tą wystawę, będziemy i będziemy oglądać. I strasznie jakby z ogromnym szacunkiem, ja się przynajmniej odnoszę do Twojej twórczości, ta, która się dzieje przez lata, tej konsekwencji i wytrwałości, bo wielu artystów świetnie się zapowiadało, ale czasami zabrakło tej pracowitości, może nie, ale tego bodźca każdego dnia do wstania i pracy.
A na to się wiele rzeczy składa, nie?
Tak, no żyjemy w świecie wielu, tak, to jest trudne, tak, to jest na pewno trudne.
Jak się poukłada życie, nie? Jakie wybory trzeba podejmować. Ja też pamiętam wielu świetnych kolegów ze studiów, do których już słuch zaginął, nie ma ich, nie?
No, także tworzenie te.
Na rynku.
To dziękujemy bardzo, fantastycznie było.
Dziękuję.